Kurde, witam was wszystkich. Normalnie to jest mój pierwszy film od czasów epoki lodowcowej. Gram sobie tutaj z Niemcami. Ja nie wiem, gdzie się pojawiłem, nie wiem, jak stąd zejść, ja pierdolę. A ogólnie ja jestem Bullet. A to jest moja spluwa. <laughs> O kurde. A ja jestem na dachu, mogę sobie chyba widno zjechać nawet na dół. Dobra, ja sobie zjadę na dół, bo kurde, nie wiem, z takiej poprawki to nie będę strzelał, no. Prędzej jakbym miał snajperkę, no. Kurwa, kurde, wylazłem normalnie na dół i już dostałem w dupę. No nic. To jest deathmatch drużynowy. To jest podstawowy pakiet jakiś, kurde, w Battlefieldzie. Premiuma jeszcze nie posiadam. Dobra. Módlcie się, żeby mnie nie zabili. O, kurde! <laughs> Jakby wiedzieli, że ja tam będę. W sumie no, od czego jest mapa. Jak będziecie chcieli, to oczywiście będę nagrywał więcej mapek. W końcu nie wylądowałem na tym, no. Na dachu. Gdzieś tutaj. No. No jak mi nie idzie, to tak mi idzie. No. No jestem lamą i nic na to nie poradzę, ale jest dobrze. Fajnie się gra. Hello, moto. Dobra, to muszę trochę ostrożnie. Trochę się przykampię. Też kampić nie lubię, ale w niektórych sytuacjach trzeba. Jak człowiek czeka, kurde, jakiś tam czas w jednym miejscu, potem idzie z powrotem gdzieś, to nie znaczy, że kampi. O, chodź ty mały fiucie, kurwa. Dobra, spokojnie, trzeba się skupić. No. Ja pierdolę. A to jak mi razi po oczach. Mogliby jakieś... Wolałbym, żeby tutaj były jakieś tam replaye ogólnie lepsze. W sensie, no. Widzę, kto mnie zabija, jak mnie zabił, skąd, kurw. Ja pierdzie. Zaraz mnie znów zabiją. Ogólnie lubię.
Kurwa, jakiś chinolek. No, trzymałem guzik, no! Aha, to taki replay. No, zajebiście mi idzie, no kurde, Bullet kurde zero zabić. Uda mi się kogoś postrzelić? Yeah! Kurde, no wstał! <coughs> O kurwa, nie, nie, nie. No ale chociaż jeden zabity! No więcej jeden ma 9. A nie jest tak źle, na trzecim miejscu jestem z 4. Może to się coś, no ten... Nie, na dachu nie chcę być. No to może gdzieś tutaj. Nie wiem, do tego gościa pójdę. No nie chciałem być na dachu, ale kurde tak skierowałem, że jestem na dachu, tak? To nie jest tak, że ja sobie gram już w to Bóg wie ile czasu. Ja to od jakiegoś czasu dopiero zacząłem, no. Ja mam tylko jedną pukawę, kurde, zaraz wam pokażę, dostosuj. I co? Nie mam nic, kurwa. No ale strzelbów nic, kurde, nie ma. Dobra. Ej, pistolet mam. O, przynajmniej dobra i to. Tak. Znaczy to jest bardziej rewolwer niż pistolet. Ale do pistoletów też trochę należy chyba. O, coś tam dostał. A to nie było chyba gość nawet. Tak z daleka się wydawało. Kurwa. Oj, oj, oj. Trzeba trochę ostrożnie. No fucking shit. Jaki ze mnie debil, ja bym granacika rzucił, to bym miał fajne zabójstwo. O, mam 3 zabitych, kurde. Nie spodziewałem się tego. No nic, ale nie poddajemy się tak łatwo i gramy dalej. Okej. Aha. Szkoda, że z kumplami teraz akurat nie gram, ale niestety to się musiało jakoś stać.
Oho, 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 oho. I tak w plecy dostaję, kurde. I dostałem w plecy, kurde, od jakiegoś pedała, kurde, ruskiego. No i to mają spluwy jakieś, a ja to co, kurde, nie wiem, mogę sobie to w dupę wsadzić, kurde.
Zabiję jeszcze pięciu i po nas, panowie!
No co, no, nic na to nie poradzę. Bracie z bramą. Dobra, że pójdę z tej. Kurwa, widziałem cię.
Smażcie się, gnoje!
Osmażcie się, jak kurde trafię! I nie zginę od własnego granatu. Okej, okej, dobra, dobra. Lewa, prawa, lewa! Kurde, przeżywam tak normalnie, jakbym miał się zaraz zesrać. Ale jest koniec, trzeba walczyć dalej. Niech Battlefield będzie z wami. <laughs> Chuj z innymi grami. Dobra. Okej. No kurde! To jest takie porąbane, że dajcie spokój. No ta mapka nawet mi nic nie mówi, bo kurde... Po prostu się nie znam na tej mapie. Dołączę tutaj do was. Pojadł drużyna przegrała. No. No nic, jak na pierwszy film to na razie będzie na tyle, kurde. Strasznie lamiłem, ale nic nie szkodzi, kurde. Nie no, przynajmniej zabiłem tam parę osób. No, jakieś osiągnięcia to się zawsze ma, nawet jak się nikogo nie zabije, no dobra. Dobra. Trzymacie się, no. Do usłyszenia, na razie. Pa.